Słuchajcie, wydarzyła się tragedia. Straciliśmy tytuł cesarza Bizancjum, który przejął... I tu właśnie ciężko powiedzieć, Basila Eudokia of the Byzantine Empire przejęła tytuł cesarza. Ciężko mi powiedzieć, jakie ona ma jeszcze tytuły. County of Byzantium, czyli ona po prostu ma samo Bizancjum. Ona ma jeden teren, wy to rozumiecie, ona jest taka kurna słaba, czy ma 7000, ma więcej ogółem niż my. No ale co my będziemy robić w takim przypadku, jak coś takiego się wydarzyło? No słuchajcie, nie jesteśmy już cesarzem Bizancjum. Ja w tym momencie jestem gotów rozpierdolić to cesarstwo. Jestem gotów, bo mamy tutaj, jesteśmy królem Tesaloniki, czyli Tesalonik, czyli mamy tutaj te tereny. Mamy tereny jeszcze sięgające tutaj, <laughs> mamy tereny na Krymie, mamy tereny jeszcze w Anatolii, więc jeszcze mamy tutaj tereny, w takim razie na to wygląda. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze się złożyło, że mamy tereny. Tunezja jest jak coś jeszcze w Bizancjum nie zniknęła, sobie nie wyszła. No to mamy tereny, jesteśmy największą siłą obecnie w cesarstwie, chcąc nie chcąc. No i będziemy, może nawet założymy od nowa cesarstwo, czyli zniszczymy je kompletnie, rozbijemy w pył, założymy na nowo, scentralizujemy, kij wie co jeszcze, pewnie się znowu zbuntują, się rozwali, Arabowie wjadą i historia się powtórzy. Ale na razie przejmujemy się tym, czym mamy się przejąć, czyli musimy się zająć obecnym takim tym drugim wasalem bułgarskim, kurna, przepraszam, bizantyjskim, który próbuje się nam zająć tereny tutaj na południu. Mamy jeszcze zwołaną armię, która powstała za czasów poprzednich wojen, jak było jeszcze Bizancjum, było Bizancjum. No i tą armię wykorzystamy. Słuchajcie, nasz władca wie, że on nie jest w stanie obronić się w tym momencie przed jakimiś wikingami, którzy by chcieli zaatakować Krym czy coś, że chcieliby zająć Krym, tych tutaj, czekajcie, tych tu, tych tu. Więc dlaczego by nie zrobić, że oddamy im te tereny i będą naszym wasalem? Dodatkowo właśnie ta pani, nasza ta cesarzowa, strzeliła sobie w kolano, oferując nam rolę Spymastera nadwornego. Czyli to <laughs> wzrasta nam szanse do 95%. Słuchajcie, to jest cudowna informacja według mnie. Nie wiem, jak wy uważacie, ale się z tego bardzo cieszę, co się właśnie wydarzyło. I skoro nasz władca nie skupia się na mordowaniu, dostał już Skimera traita, to się skupimy bezpośrednio na intrygach, nie na dreadzie. Po co nam dread w takim razie? Agent Acceptance, który nam zwiększy po prostu, jak będziemy chcieli kogoś zabić, to zwiększy nam w tym przypadku szansę udania się tego, żeby zaprosić jakichś kolejnych członków do tego planu zabicia. Więc jak najbardziej, jak najchętniej to weźmiemy. Och nie! Chyba cesarzowej się umarło.
I co teraz? Czy jeszcze bardziej decentralizujemy to pieprzone Bizancjum, zabijając każdego, kto popadnie na tym zasranym ich tronie? Wyrżniemy ich całą rodzinę. O, przepraszam bardzo, musimy wyrżnąć jeszcze tą rodzinę tutaj, która się zbuntowała i była naszym głównym wrogiem w tym wszystkim. Ale mamy teraz plany do działania z cienia. O, kolejny sobie strzela w stopę. Że oni to kurwa za łatwe robią, dają się zabijać, ja pierdzielę. Ogólnie nie dość, że Byzantine Empire obecnie walczy z wikingami, to jeszcze się klepią z Arabami. No, z Arabami wygląda im troszkę lepiej, że im idzie, chociaż oni zajmują tutaj tereny, ale jestem gotów poświęcić jedne i drugie tereny, żeby po prostu Bizancjum w tym momencie ucierpiało. Uwaga! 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 Och nie! Kolejny cesarz umarł. I co teraz? Czy zabijemy dzieci tych cesarzy? Kurna, co się stanie, jak zostanie jej ostatni? Aż chcę to sprawdzić. Dobra, w takim razie mamy 100% z tym panem, co nas atakował od południa. Zapłacił mi to dobrze, bo troszkę mnie to zabolało. Bizancjum skończyło walczyć z wikingami. Czy Wiking został moim wasalem? A ciężko powiedzieć, ale dają sobie radę z Arabami. To mnie niepokoi, ponieważ pomimo, że wybijam kurwa tych cesarzy jeden za drugim, to sobie radzą. Gdzie jest w ogóle teraz cesarz? Ja pierdolę. Co się odwaliło? Kto tu rządzi? O, hello there. General Ravioli. Mój krewny z Sycylii, któremu pierwszy władca Chad oferował prowincję, obecnie jest tutaj przywódcą. Słuchajcie, ja tutaj, tu, ci z Bizancjum, Duchy of Achaia, coś tam połączone, co nie, wymordowałem wszystkich i my odbijemy Bizancjum. Wezwiemy sojuszników, którzy będą niezbędni do osiągnięcia celu i no zaraz puścimy im po prostu sromotny łomot. Najwyraźniej nasz patriarcha nas nie lubi. Według mnie lepszą opcją na polepszenia relacji jest zamordowanie tego pana tutaj. No i tak też zrobimy. Ło kurno, jaki tutaj mamy... Ło cholera, ale pan jest zarąbistym almonerem. Co on taki mądry? Skubany. Chyba każdy chce, żebym go po kolei mordował. Jeszcze nie doszli do tego, że u każdego, kogo zostaje spymasterem, u tego są trupy. I trup się ściele gęsto. <laughs> Nie wiem, czy oni jeszcze tego nie powiązali z faktem, ale mi to nie przeszkadza, no jesteśmy dobrym intrygantem. Chyba czas powymordowywać kolejnych władców Bizancjum. Ah, we were bamboozled, bym to powiedział, ponieważ nasz ten tutaj obecny władca uznał, że on weźmie Bizancjum dla siebie. Nie wiem, jak on to zrobił, ale wziął. Wysunął tutaj stolicę i no nie mamy już wojny, bo nie mamy o co się bić tak na serio. A, zapomniałem, że możemy robić dwa tutaj plany morderu na innych. Zarąbiście. Potem ktoś próbuje mnie tutaj zamordować. No nie wyjdzie mu, jestem zbyt dobry na to. Ale słuchajcie, trzeba troszkę pomęczyć tych więźniów. Co to byliby za za więzienie, gdyby oni nie cierpieli w nim, tylko siedzieli spokojnie, nie wiem, dogorywając późnej starości. Tego na przykład wykastrujemy pana. Nie wiem, czy kobietę jesteśmy w stanie wykastrować? Bo w sumie nie wiem, czy w tych czasach to była kastracja możliwa kobiety, if you know what I mean. No nie jestem zbyt bardzo doedukowany w takich sprawach. Cyk, tortury. O nie, zostałem zwolniony z tytułu bycia mistrzem tego Bizancjum i w tym momencie on robi ze mnie cupbearera, żeby dostał bonusy za cupbearera. Dobrze, dostanie chwilowo. Ajajajajaj, nie udało się go zabić, skurczybyka, i zrobił się watchful na 2 lata. Skubany, ale spróbujemy jeszcze raz. Jakie on mamy szanse? Mamy cały czas. Musimy spróbować kogoś przekupić, jeżeli jest taka możliwość. A tak przy okazji zmieniliśmy patriarchę na kogoś lepszego i to mi się bardzo podoba, gdyż poprzedniemu się wzięło troszkę i umarło. W ogóle na przykład tutaj mamy takiego moda, który pozwala zrobić Forge a Legacy Sword, który pozwala, no po prostu jest mieczem dynastycznym, który jest przekazywany, odnawiany z pokolenia na pokolenie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wam powiem, że w kolejnym DLC-ku Paradox chce dodać jako rzecz, czyli że zapłacimy za coś, co jest w modzie. Super. I co, krewniaku? I co? Och, się chyba komuś wzięło i umarło. Ale szkoda. He, he. Widzę, że w tym momencie do walki o życie weszło dwóch czadów intryg, ponieważ ten pan Chad ma 18 intrygi, kiedy my mamy 26. Zobaczymy, kto ma większe jajca i dłuższy sztylet. I zaprosił nas na Spy Mastera, więc on jednak nie jest zbyt mądry, na to wygląda. Patrzę, próbuję ogólnie zrobić frakcję przeciwko naszemu władcy, a mamy tylko 50% siły jego. Pieniędzmi też nie grzeszymy. No największy problem jest taki, że płacimy dosyć dużo za Unraised Man at Arms. Mamy ich troszkę dużo w utrzymaniu. Ich trzeba niestety ograniczyć najwyraźniej. Uwaga, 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 uwaga. I czy umarł? Otóż jak najbardziej, bo jakby mogło być inaczej. Kolejny władca Bizancjum umarł. Jest jakiś dzieciak. Skąd on ma kurna 8 tysięcy ludzi w ogóle? Trzeba go wyjaśnić niedługo, ale... A, bo Duchess of Sicily, Desperate of Sicily, czy Królestwo Sycylii, stąd ma troszkę ludzi. No niestety. Słuchajcie, nasz patriarcha dał nam okazję, żeby się rozwieść z naszą żoną. I my się z tego powodu zgodzimy, ponieważ normalnie ja bym powiedział, o nie, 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 ale tak, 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 zgadzamy się. Dlatego, że nasza żona, jako że jest władczynią jakichś terenów, nie jest w stanie nam oferować tutaj bonusów, które oczekujemy. Dlatego musimy znaleźć kogoś przydatnego dla mnie, kogoś, na kim mógłbym wywrzeć jak największy przychód z jej umiejętności, nie jego, kurde, jego to byłby dramat. No i myślę, że pomoc W szpiegowaniu może być jak najbardziej przydatna. Pomoc w intrygach. Mamy aż 36 intryg dzięki temu. O skurwysyn, jakie to jest dobre. Może 69 dobijemy przy okazji, będzie nice. Ale no musimy na razie w takim razie zrobić tutaj swaya na naszą tutaj żonę. Gifta nie będziemy wysyłać, bo jesteśmy jak Żydzi i się zestresujemy, bo jesteśmy greedy. I czy zabijemy dziecko? Uwaga! Uwaga, czy zostało zabite? No i oczywiście, no zestresowaliśmy się troszkę niestety, bo zabójstwo dzieciaka zawsze jest lekko stresujące. Ale udało się i słuchajcie, jest obecnie na tronie cesarskim dwulatek. Miejmy nadzieję, że to troszkę zdestabilizuje imperium. Zobaczmy, jak wyglądają frakcje. Mamy jednego membera, który chce się zbuntować nam. Ale jeżeli chodzi o frakcje tutaj, które chce się uwolnić, czy coś zrobić, to jest ich troszkę więcej. O, ktoś mnie próbuje zabić, proszę państwa, bo dostałem Bad Omen. Bad Omen dzieje się w momencie, jak ktoś nas próbuje zamordować, a mamy kogoś. Więc to musimy się skupić na ochronie własnej w takim razie. Na to musimy tutaj Spymastera nakierować. Sprawdzimy, ile nasz więzień, który został porwany w wieku 10 lat, jest w stanie znieść. Jest już oślepiony. 2 razy pod rząd go torturowałem. Wykastrujemy go. Jeszcze dycha, skurwysyn. O, ja pierdzielę. O, Christian Face have access to Crusade. To słuchajcie, usuńmy mu nogę w takim razie. Umarł, dobra. Jednak języka nie musiałem go pozbawiać tak najwyraźniej. Cóż, powstał bunt w Bizancjum. To było celem osłabienia władzy moim, żeby to coś do takiego doszło. I może uda się dać siebie z powrotem na tron, ponieważ zrobiliśmy swoją frakcję. 57% siły, ale no jest szansa, że się osłabią podczas wojen. Będziemy mogli wybuchnąć. A nie możemy też pozwolić, żeby ta wojna była zbyt krótka, dlatego postaramy się zamordować przywódcę frakcji, który tutaj prowadzi bunt. Dzięki czemu możliwe, że troszkę osłabimy. Tak się postaram troszkę powyłączać tych tutaj ich sojuszników w ten sposób. Czas się ponownie ustanowić cesarzem. Słuchajcie, idziemy na porządną, prawdziwą wojnę, nie na jakąś opierdalarkę. Wzywamy każdego, kogo popadnie, każdego, kogo jesteśmy w stanie. Będę przekupywać, będę robić dyplomatyczne blowjoby, jeżeli to będzie konieczne, tam handjoby, to też. I tak, i idziemy sobie teraz od razu oblegać na poważnie Bizancjum. 3 lata zajmie nam oblężenie stolicy, która była wcześniej nasza. 3 lata. Jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Słuchajcie, nasza rywalka, Duchess of tutaj. Udało się ją porwać. Nasz władca, no, jest w takim lekkim stresie, słuchajcie. To byłaby opcja, żeby kilka rzeczy porobić. Na przykład, o, ładnie, no ładnie, ładnie, jesteś poważny, Repus, jesteś poważny z tego, co robisz. Słuchajcie, potorturujmy ją też klasycznie w takim razie. Zobaczymy, czy Nie możemy jej wykastrować, bo jednak to nie jest facet. Faceta łatwiej wykastrować, bo starczy mu obciąć jaja. W przypadku kobiety jest to troszkę gorsze, znaczy gorsze, jest bardziej skomplikowane. A jednak usunął jej kurna jajniki, jest, tylko nie wiedziałem, że spade to oznacza. I ja pierdzielę, aż musiałem w Google tłumacza wpisać. No wiecie, człowiek uczy się całe życie. A pomimo usunięcia jajników cały czas jest w ciąży. No w sumie, kurde, jak raz zaszła w ciążę, to po usunięciu jajników może nadal być chyba w ciąży. Nie wiem, jak to działa. Nie wiem, czy ktokolwiek to sprawdzał w ogóle. Może pan Mengele? Kurna, twarda babka, torturuje ją, torturuje, a jeszcze nie umarła. To chyba piąte tortury. Dobra, se wzięła i umarła w takim razie. W końcu. I jednej rywalki mamy mniej. Bizancjum zostało zajęte. Należy do nas. Jest przez nas okupowane. I idziemy się bić dalej. Problem jest taki, że w tych wojnach domowych według mnie ciężko ogarnąć, co ja mam kurwa atakować tak na serio. Mamy 3 wojny w tym momencie. I ja nie wiem, gdzie iść. Gdzie mam walczyć z armią bizantyjską. Nasza przyrodnia siostra próbowała nas zabić. A wiecie, co to oznacza? To oznacza, że musimy ją pojmać. Droga przyrodnia siostro. Jesteśmy popierdolonym władcą. I robimy popierdolone rzeczy, których nikt by się nie spodziewał. W ogóle najbardziej rozbraja mnie przekonywanie tego naszego ziomka z Tesalonik, co nie? Tego naszego przywódcę wiary lokalnego. To <laughs> rozbraja mnie po prostu, że próbujemy go przekonać, że jesteśmy dobrzy. Słuchajcie, widzę też, że mamy tutaj kilka jeszcze wojen. Zaatakowali Włosi między innymi. My też się bijemy, co nie? Ale ja postanawiam zająć Maltę, których ziomek postanowił uznać się cesarzem bizantyjskim i wysunąć swoje roszczenia. Ma tylko 1000 wojska, ale kurde, nie takie porąbane rzeczy się zdarzały i wolę to po prostu powstrzymać od razu. I tak, nasza przyrodnia siostra została zgwałcona, urodziła dziecko i później została torturowana i wygoniona z kraju. Słuchajcie, to jest nauczka dla kogokolwiek z rodziny, spoza rodziny i czy czegokolwiek innego, że z naszym władcą Chadem, mordercą, psychopatą, który ma 44 intryg, się kurna nie zadziera. No niestety, że nie udało nam się zabić typa. Mamy troszkę tutaj serię niepowodzeń, można to nazwać. Też się o tym dowiedzieli i ludziom to się nie spodobało. Z tego powodu postaramy się zabić teraz innego typa. Może o tym się nie dowiedzą i się uda, ale to drugie morderstwo pod rząd, które się nie udało, ale pierwsze, o którym się dowiedzieli. O, nasza żona, która nas nie lubi za zdradę, urodziła nam w takim razie bliźnięta. Dwujajowe na to wygląda, ponieważ to jest chyba Princess i Prince, czyli tak, brat i siostra, bliźniaczki. Bliźniacy, bliźniaczki? No tak.
Czy uda nam się zabić pana, na którego mam 58% szans? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie i się chyba wydało w takim razie, że my to go chcieliśmy zabić. A nie przejmowałbym się tym zbytnio. No, shit happens, ale zdobyliśmy dreada. Trzeba patrzeć pozytywnie na to. Dobra, słuchajcie, obalamy obecnego cesarza Bizancjum. Udaje się, zostajemy z powrotem cesarzem. You got the Byzantine Empire. Udało się stracić i odbić. Zamordowaliśmy kurna każdego, kto chciał być cesarzem Bizancjum. Masę osób. Dużo trupów, dużo strat. Dużo pieniędzy na to poszło, dużo wódki przechlanej. No i słuchajcie, kończymy w tym momencie odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Razem z tym kończy się tak, że chociaż tutaj widzę niby teoretycznie jakieś bunty trwają, ale kij wie, o co chodzi. Ale kończymy w takim razie odcinek. Przejmujemy Bizancjum jako prowincję i widzimy się już następnym razem. Jeżeli oglądalność będzie trzymana, jeżeli wam się podoba, to w takim razie odcinki będą. A jeżeli nie, no to przeniesiemy się na Bannerlorda, a wrócimy do CK3 z nowym DLC-kiem. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.